Siema, z tej strony Xao i witam was w kolejnym odcinku Legacy Challenge. Wracamy do Legacy z dwójki. Dzisiaj skupimy się na tym, żeby w końcu zrobić coś z naszym dziedzicem, czyli z Tadeuszem. On na razie sobie wstał. Albo i nie wstał. Nie pamiętam, co robiłam w ostatnim odcinku. Miałam dużo, dużo rzeczy na głowie, ale teraz mogę już wrócić do normalności. Skupimy się na Tadeuszu właśnie, na jego pragnieniach, bo on chciałby się umówić w końcu na randkę, ale nie mamy w sumie żadnej jakiejś kandydatki takiej mocnej. No tutaj ma jakieś tylko te dwie dziewczyny, z którymi tak się spotkał. I no nie wiem, czy może by z którymś z tych, w sumie ta by się mogła zgodzić nawet, bo mają dosyć dużą relację. Jest niedziela, to akurat byśmy mogli coś poczynić. To spróbujemy, a co? Umówimy się na randkę w miejscu publicznym. Pojedziemy sobie normalnie. A co? O, oj, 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 a tutaj, a dobra, jest tutaj. Parcela publiczna, samochód. No właśnie, teraz żeby tylko to zadziałało, bo to jest problem zawsze. Sklepy. I powoli, spokojnym tempem, bo wiemy, jak to jest zbugowane, więc spokojnie. Chodź do gulfa. Nie no, trzy lata to trwa normalnie. Tatuś ci pożyczył autko, więc fajnie, że się zgodził. Dobra, jedziemy. No, zabrał ją ze sobą po drodze, czyli jest spoko. No to co, nie będziemy zwlekać, on się chce w ogóle z nią zaprzyjaźnić. A, już, może już nie chce, czekajcie. <laughs> Nie, już nie chce się z nią zaprzyjaźnić, ale i tak mimo wszystko ma jakieś pragnienia tam, żeby z nią wypełnić. Tańczymy, łaskotana gramy, dobra, to, to, to może połaskotaj ją. No to nie będzie jedyna partnerka, no to to jest pewne. Od czegoś trzeba zacząć, tak? On jest w ogóle nieśmiały, bo taki się wydaje. Trochę jest nieśmiały. Hm, nieśmiały romantyk. To ma sens. Nie no, mówiłam, że ta aspiracja mi do niego nie pasuje. Po prostu chyba ją zmienię w pewnym momencie, na przykład na studiach, jak już będzie tam na tym trzecim roku. Tam normalnie jest taka możliwość, żeby zmienić, ja mam to wyłączone, ale zmienimy, zmienimy spokojnie. Myślę, że po prostu nie pasuje to do niego. Tak mi się wydaje, w ogóle zrzędliwy jest? Ech, czyli jest mędą trochę taką. No trudno. Kto tutaj idzie? O, ja wiem, kto tutaj idzie. To jest jego kuzynka w ogóle. Ona jest adoptowana przez, yy, przez, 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 o, przez Patrycję. Przez Patrycję już sprawdziłam. No, także kuzynka. No niby adoptowana, ale pewnie gra nic nam nie pozwoli z nią zrobić. Trudno. Szkoda, bo ładna jest całkiem taka. Może akurat nie w tej minie, bo jest dosyć niekorzystna ta mina. Ale z drugiej strony mina tej Sylwii z tyłu jest też y, niekorzystna. No dobra, no to co? No to może by tak z nią coś tutaj jeszcze porobić. To już ja w wolnym tańcu. No to można spróbować. A no tak, ty masz cel życiowy ordynator. W sumie mógłbyś być ordynatorem, który podrywa swoje <laughs> pacjentki. Debil, coś tutaj... O, no. W końcu już myślałam, że się nie zgodzi na te tańce. Ale widzę, że on leci już na ostro. O, o, o. Nie wiesz, o co chodzi, a, a już go tam uciszasz. Ręce nisko, za czymś się zgodzi, czy cię odrzuci? Pff. No, nie. No, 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 nie rób tego. No szkoda, czyli nie jest taka romansująca, tak? No dobra, ona chce kasę, czyli leci tylko na jedno. No to ma problem, bo nam zależy <laughs> też tylko na jednym. No to co, weźmiemy kawkę, nie? Dla Sylwii. Chodź na kawkę. No idzie ona, czy co? Czy co ona robi? Proszę kawkę.
No i co? I ona se poszła. No, ona jest świetna. Ona jest po prostu świetna. Ja jeszcze jedną, dawaj kawkę. No i co? I już nie wypijesz tej kawki. Super. Ona jest genialna. Ech, no to co? Musimy z nią coś innego... O nie, jeszcze nie całuję jej może. Mm, pomasuję. Ale zostaw tą kawę, bo tobie to nie było potrzebne. Ty miałeś się po prostu zabawić tą kawą, a nie ją pić. Aj, no ona przyszła tutaj żebrać po prostu. To jest randka, nie żebractwo. I co? Już, już jej nie obejmiemy, tak? Dobra, jednak ją obejmiemy. Pozwala się pomasować, flirtuje. O, dobra. O jeny, on ma trzęsiawkę po kawie, no nie. O nie! Nienawidzę tego. Dlatego ta kawa była mi tylko potrzebna, żeby ją zagadać, a nie, żeby <laughs> się trząść na darmo. Ej, no trudno. No to co, no to pocałuj ją. Nie ma na co czekać. W ogóle mało romantyczne okoliczności, a z drugiej strony. Czy on by się przejmował tym? Ja jeszcze ją pocałuję jeszcze raz, skoro chcesz, no to rób to. W ogóle już mam randkę marzeń, już możemy się nie starać. Co, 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 co? Gdzie jest zakończ randkę, coś takiego? Tu. To kończymy randkę i, i nara, na chatę idziemy. Nawet jej nie odwozimy do domu. Jedź do domu. To co? Będziemy szukać następnej laski, po prostu. Ta i tak jest jakaś dziwna w ogóle. Nie wiadomo, o co jej chodzi. No i mamy domek i przyszedł ten cholerny pingwin. Co ty tu w ogóle robisz, chłopie? Chłopie. Fajnie się ta gra w ogóle zaczęła zacinać chyba od tego pingwina. Ale przynajmniej nie robi moonwalka, nie? To jest jedyny jego plus. Czy mi się wydaje, czy mamy ósmą i nikt do, do szkoły ani do... Aha, nie do szkoły, Boże, do pracy, bo szkoła jest niedziela, tak. Do, do pracy nie poszedł? Myśmy tak krótko byli? Aha, bo się zatrzy... Dobra, wiem, o co chodzi. Jestem głupia jakaś chyba. Już mi, już mi się wszystko myli, nie? Z czwórką mi się myli. Boże, dwójka mi się z czwórką myli, to już jest ciężko. Ja ostatnio mam naprawdę tak dużo na głowie, ale teraz na szczęście będzie luz. Może moja pamięć się trochę poprawi. Weź dzwoń do tej drugiej laski. Zaprosimy ją na randkę tutaj na chatę. Zgodziła się. No normalnie nie wiem. Nie wiem, jak to jest możliwe. Ale podoba mnie się to. A jeśli się zajmij domem, jak nic tak nie robisz. Leżysz tutaj i mnie wkurzasz. A, przyszła sprzątaczka. Dobra, jednak się tobie zajmie. Jak sprzątaczka przyszła, to spoko. O, idziemy do laski. O, i to te kwiateczki trzeba szybko schować albo sprzedać. O, chyba sprzedać w sumie będzie lepiej. Po cholerę mi te kwiaty. No, siema. Elo. O, ona też jest romansująca, bardzo dobrze. Weź z nią pogadaj, weź z nią poflirtuj. Ty co, jesz? Robisz jedzonko dopiero. Nauczymy ją charyzmy, żeby miała do awansu. To jest dla mnie bardzo ważne, żeby ona w końcu awansowała jutro. Co tu się wyprawia? A w ogóle to dzie- dziecko biedne się niczego nie nauczyło jeszcze od życia. A, mówić tylko. Super. To Mateusz, bo ty i tak nic nie robisz, to może byś ją... O jeny, co ona chce teraz od ciebie i w ogóle czemu ona...
Aha, no higiena. Spoko. No to ją, to ją przebierz i... No już cicho, no już nie płacz. To ją tu w powietrzu przewiniemy i będziemy ją uczyć czegoś dobrego. Uczyć chodzić możemy na początek. Może się kiedyś nauczy. Ej, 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 moment, moment, ty, czekaj. Typie, chodź, bo ty masz... E, pff, zatrudnij. E, ty masz mądre mleko. To po co się rozdrabniać? Daj jej mądre mleko. Nie, nie czytaj jej. Bierz mądre mleko. Butla do ryja i, i nara. I teraz będziemy się dopiero uczyć tych rzeczy, no bo to tak to nie ma sensu zupełnie w tym tempie. Urban, czemu podrywasz naszą laskę? W sumie e, weź zobacz, czy ci się podoba. Ech. No po prostu <laughs> ja z nim nie mogę. Co ja mam z nim zrobić? Aha, czekaj, czekaj, ty masz jakąś psia psiułę, Lokadię. To może by tak Lokadię zaprosić. Przecież dla mnie to on trochę jest taki... Taki trochę, że nie bardzo do kobiet, ale z drugiej strony, skoro z nią masz dwa piorunki, to nie będę, nie będę tutaj mu tego zabraniać. Um, dawaj, idź do niej, idź do niej, zostaw tą szafkę. Ja wiem, że szafka jest bardziej interesująca dla ciebie od kobiety, ale to, no, bez przesady, tak? Żeby to było aż tak absorbujące. Weź tu z nią pogadaj, podziwiaj ją, nawet ją możesz pomasować, możesz z nią poflirtować. Ja ci nic nie zabraniam, tak? Nawet ci nakazuję. A skupimy się też na nim. Co? Już idziesz podrywać. Hmm, a ja w ogóle mógłbyś zobaczyć tamtą laskę. <laughs> Laskę Urbana. I zobaczyć, czy ona ci się podoba. Albo i nie. Czekaj, czemu ty tutaj nie masz? A, to ona jest rodziną? Wytyfy. A nie, bo po prostu klikłam na niego przypadkiem. Bo już, już mam jakieś takie, już, o, już mi coś się dziwnie robi. Co nie sądzisz? Ile na dziesięć? Jeszcze dalej idź, jeszcze dalej. Nie, nie podoba ci się. To w twoim stylu w sumie. Dobra, chodź do niej. Tak, tepłam go. Super. Już masz pocałuj. <laughs> Jesteś taki wyjadacz, że to mi się nie mieści w głowie. A ty nie miałeś z nią mieć randki? A czemu nie masz z nią randki? Halo? Bo co, bo tamten jest na randce? Czy o co chodzi? No nie, no on jest normalnie na randce, ty jesteś na randce, to w czym problem? Nie rozumiem. Ej, byłam pewna, że on był na randce. Może coś klikłam? Sprawdzę to na nagraniu potem. Dałam mu chyba pocałuj. No właśnie. <laughs> No trudno życie. Będziesz sobie tam z nią gadać, to jakoś popłynie. Porozmawiaj z nią. O jeny, ona normalnie... No super, super jest. Zostawcie to dziecko, ty miałeś... Czemu go nie... Czemu? Czemu nie uczysz dziecka? Halo! A, bo spać chce. To ty ją odnieś do końca, nara, spadła. No, super, super, zostaw nasze dziecko. Gdzie ją dasz? Co z nią zrobisz? Nie wiesz, co z nią zrobisz. Ty ją daj tutaj. Ja nie, nie wytrzymię. Nie wytrzymię z, dziec- z dziećmi, dzieciami, dziecioma, halo. Co jest grane? Czemu nie mogę wziąć dziecka do końca? Proszę mi to umożliwić. Słuchaj, załamanie nerwowe mam. Mam załamanie nerwowe z dziećmi. Ja nie, nie, nie mogę mieć dzieci. Nawet w Simsach. Yy, dobra, weź resztki. Pewnie żeście schowali je. Francuzi. Nie, nie schowaliście. Masz, masz szczęście.
Każdy sobie weźmie w ogóle jakieś żarcie. Ja was muszę pilnować na każdym kroku, co wy robicie. Bo ty jedyny nie jesteś głodny, to jest po prostu jakiś cud. A ty jesteś bardzo głodny za to. Super. To nie wiem, patrz się na lodówkę, chłopie. No i co? Minął dzień, minął... Hmm, dobra, czekajcie, siedem dni. Dobra. Minął dzień pod znakiem głodówki. Wy, weź, zostaw, zostaw, zostaw to. Całuje mnie romantycznie. No to niech cię całuje romantycznie. Musisz się jej bardzo podobać, skoro tak jest. Nie masz gorących pocałunków, to co to za pragnienia są? Jakieś resztki? Proszę pana. Ty se tu jesz, będziesz jeszcze tak trzy lata jadł, jak będziesz tak gadał. Wziął kiepską randkę. Znaczy, no dobrą, no dobrą, ale tak, tak średnio, no, mogło być lepiej. Ty co, dalej rwiesz? Dalej nie masz gorących pocałunków. Mateusz, ty mógłbyś... E, mógłbyś tu poćwiczyć. I ty w sumie też byś mogła poćwiczyć. W sumie, czy ty masz coś do awansu? Nie, po prostu masz iść do pracy. Ty miałaś charyzmę się poduczyć, więc mogłabyś to zrobić. Nie zajmować się pierdołami z jakimiś ludźmi obcymi w ogóle dla ciebie. Mm, a właśnie, bo miałam jeszcze tą małą upilnować. Aha, dobra, dobra. Mateusz, weź tutaj ją nau- naucz i jak ona skorzysta, to ją schowasz do końca z powrotem. No, bardzo dobrze. No i teraz możesz ćwiczyć dalej. Ten Tadeusz to musi mieć naprawdę dużą tą schludność. On... O ja, on ma na maksa schludność, ja pierdzielę. Idealna pani domu, czy coś takiego, perfekcyjna. Oglądaj, oglądaj. No, ciekawe. To weź tą lasencję tu podrywaj. Kiedy będziesz miał gorące pocałunki, powiedz mi. Blondynki, brunetki normalnie, tak powinien się nazywać ten film. A może tak go w sumie nazwę nawet. I co z tymi pocałunkami? Jest, są. Fantastycznie. Ty byś ją też mógł w sumie pocałować. Ty ją pocałowałeś? Całowałeś się, dobrze. Dobra, możesz się z nią pożegnać, bo masz randkę marzeń. Już nie przesadzajmy z tym, tym podrywaniem. Dobra, gry masz, to, to sobie graj. Nie zapominam o hobby. A. Nie, myślałam przez chwilę, że miał naukę, wiecie? Dlatego sprawdziłam. Weronika nie śpi. Ty dopóki charyzmy się nauczysz, to ja ci nie mogę nic kazać. Ty, Mateusz, możesz się tutaj wyprysznicować i możesz tą małą wypuścić i ją pouczyć czegoś mądrego. Ty w ogóle może pożegnaj wszystkich już. Bo nam tylko wyjadają jedzenie, zajmują miejsce w domu. Gra przez to bardziej laguje. Może, może tak będzie lepiej, jak sobie pójdą. Ucz chodzić. Chciała wam się dziecka, to macie się nim opiekować. To wy sobie myślicie. A ty weź to odetkaj, bo to twoja dziewczyna zatkała. No nie, Marcelina, musisz się tego nauczyć. Marcelina, no czemu mi to robisz, słonko? Super, zasnęła w tym. Jezus Maria, musisz mieć jutro awans. Franco jedna. Nie mogę się przy, przyzwyczaić, że ona ma te krótkie włosy. Dziwnie mi. Ćwicz te przemowy. Je... Ćwicz je. Dobra, no to chrzań się. Nie, to nie. To sobie idź spać. Ale jutro ja ci nie odpuszczę. Masz od trzynastej. Od rana będziesz się uczyć, rozumiesz to? Od rana. Dobra, ty, Urban, ty cały czas jesteś głodny, ale ja się nie dziwię, skoro ty po jakimś placu zabaw biegasz. Ile ty masz lat? A, I Arturka nakarm. Chciałeś papugę, to się nią opiekuj. To Natalia, idź spać. A Tadashi, no to co? No to z Tadashim to co? Good. No i spać, spaci, spaciusiać. O jeny, dziecko, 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 dziecko. Eee, o, pęcherz, szybko, to jest dla nas chwila. Szybko, Mati, Mateusz, potrafisz. <laughs> Dawaj ją tam. A, ona chyba się nauczyła nocnik. Na, nauczyła się, no. Dobrze jest. Tego, że się pozbyć. Nie mogę tego się pozbyć. Dobrze. Dobra, naucz ją chodzić teraz. Chodzić, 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 chodzić. Chodzić ją! Dawaj! Ucz ją. Pięknie. Potem będzie wykończona, to jej dasz żryć. O, nauczyła się, ale... Nie, no to jest jakiś dobry dzień. To tak nie, nie może wyglądać. Ja nie uwierzę, że tak dobrze to będzie wyglądać dzisiaj. Podaj jakieś śniadanko, Mati. Ty sobie weź prysznic. Nie, nie, nie bierz prysznica. Coś mi się przewidziało. <sighs> Czemu nie idziesz do szkoły? I ty też czemu nie idziesz do szkoły? Coś, co jest grane? Czemu nie poszliście do szkoły? O co chodzi? O wy, o wy mędy. No i idź ta, idź ta. No, Marcelina, wstawaj. Twój mąż robi pyszne śniadanko, więc myślę, że warto byłoby się przejść i zjeść to. I docenić po prostu ten trud. No to już chcę dzisiaj iść pobiegać. A to w sumie możesz iść potem. Ty co? Nie masz dzisiaj pracy. O nie, czy to oznacza rachunki? Po prostu jakaś poczta. A, no to pewnie do tego, do młodego. Do Urbana przyszło coś. Potem zachowaj resztki. Czekaj, czy ty nie poszłaś do pracy, czy mi się wydaje? Nie, mam jakieś wrażenie, że coś się tu zepsuło, bo oni nie idą do pracy. Mi, mi się to nie podoba. E, momencik, momencik. Czy ty jak pójdziesz na jogging, to znaczy, że nikogo w domu nie będzie? O, <laughs> nie dopilnowałam jej. O nie, to nie masz po co iść do tej pracy. Dobra, to nie idź, nie idź, nie idź, bo to nie ma sensu. Chyba że się nauczysz i potem... Co, nie, co ja robię? Co ja robię? Nie, nie to miałam robić. Nie, ćwicz przemowy, szybko ćwiczę. Z tym biednym dzieckiem na rękę. Ja już to kiedyś widziałam. Widziałam już taką sytuację. Kogo Mateusz przyprowadził? O, Klarę Tubylec? Klara Tubylec. Ej, to jest jak kuzynka. No pewnie. No to ta mała Klara, co była taka mała, to ona już nie jest taka mała. Ona jest już ta, jest taka. Chyba widać, że oczy po ojcu ma, nie? Tylko tamten ojciec chciał zdradzić swoją żonę. Serio? Typie, ty się cieszysz, że w ogóle masz żonę. Co ta Klara robi? Zostaw naszego papuszka. Idź won z pokoju. Aha, to jak ona tu wlazła, jak... Ja nic nie rozumiem. Nic nie rozumiem. Mi się wszystko pomieszało. A, ty się nauczyłaś. Szybko do, do pracy, do pracy, idź do pracy. Zostaw dziecko. No, bo już się bałam, że pójdzie z tym dzieckiem biednym. Ty użyj. Wszyscy się tobą chcą zajmować, a ty tego nie potrzebujesz, jesteś samodzielna. Oczywiście wiadomo, no fajnie jakby Mateusz ją potem schował do tego kojca. Nie Urban, tylko Mateusz, bo Urban ma swoje zadania. I Urban właśnie się teraz tym zajmie. No Mateusz pewnie by nie odpuścił kuzynce, ale no niestety gra nie pozwala na takie rzeczy, więc musimy kogoś... A właśnie, gdzie mamy kulę z gadulę?
Czy kiedykolwiek zaktualizuję tego moda, którego mam u siebie, żeby był po polsku? Władim... Władimira? Władimira. No dobra, niech będzie Władimira. No tragedia im. Ojej, co się jej stało? Ej, ona nie miała takich włosów. Nie przypominam sobie, że tak, takie miała. No ciuchy, no dobra. No w sumie pasuje na Władimira. Wygląda rzeczywiście, jakby z jakiejś Syberii przyszła wczoraj. Dobra, już ją tam, wiesz, już smaruj, smaruj tam. I w ogóle, bo chcę naprawić te włosy, zapomniałam tego zrobić. No to jak wam się robią przeźroczyste włosy, to tutaj dajecie fix, Invisible Sims i już są spoko włosy. Bez tego się nie da po prostu funkcjonować. Ciekawe, kiedy ona się da zaprosić na randkę. Yy, zapytaj, umówisz się ze mną. No, mają wspólny język, nie ma o czym mówić, ale ciekawe, czy mają takie same aspiracje życiowe. <laughs> Jeśli nie, no to, no to się dowiesz, co to drama. Mówi się? No kurde, co on ma w sobie, że one się wszystkie z nim umawiają? Ej, ona ma poszukiwanie przyjemności, dobrze, to, nie, to się tak nie rozmija. Władimircia jest nasza. A wy czemu o jakiejś bombie termojądrowej gadacie? O co tu chodzi? Weź, co zrobię po tą swoją laskę? Znowu na randkę w ogóle, by ją tutaj wziąć. Ty co, Magnus? Ty w ogóle jakiś tam masz? O, kreatywności nie brakuje ci. O nie, o nie, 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 to, to tak nie może być, to ty się musisz trochę pouczyć, bo ja... Ej! No, ale wy, wyrzuć szkica. No. Gdzie już cię do tych, do tych rzeczy przyciągło? W <laughs> ogóle jak to wyrzucił. O ja, świetne. Yy, no to co? No to szkicuj własny... Nie, własny projekt to chyba jest ten, to szkicuj jakiś schemat. W ogóle szkicuj dużo rzeczy, będzie dobrze. Co my tu mamy? Yy, Weronika ma swoją urodziny za dwa dni. Może pójść na studia, może pójść na studia. Ja wiem, że mogą pójść na studia, ale... No nie, ja mówiłam, że on z nią będzie coś. Już, już jakieś łapki. Nie, po prostu nie. Tu z nią, co ona chce od ciebie? Tańczymy razem. Mm, mm, mm. Nie ma tańca. <laughs> No nie ma tańca. O jeny, to tutaj mamy tą maszynkę do tańca. Maszynkę do tańca. Tu mamy boomboxa. Weź ją zawołaj. Nie idź nigdzie, poczekaj na nią, poczekaj na nią. Tobie się komp spalił. Seriously, czemu ty go nie naprawiłeś? Dobra, napraw go i, i zajmij się nią. Dobra, jednak tobie to dużo czasu zajmuje. O bony, Boże, Boże, nie, nie, wypuść ją, wypuść to dziecko, bo będzie miączyć. Tak i ja zresztą też już miączę. Co? Nie przyszła z awansem? Czemu? Bo by się spóźniliśmy pewnie. I, ale mi to wkurzyło teraz. No i dobra, nauczysz się charyzmy na full i tyle. Nie wiem po co, ale się nauczysz. Ty w sumie też bez awansu przyszłaś. No w sumie miałaś też niską ocenę. Władimira staje się ofiarą mojego psikusa w sumie. No, taka se jest. To możemy jej jakoś dokuczyć, jak się to robi. Psikus, to nie ja.
O nie, to psik, to jest, on jest obrzydliwy ten psikus. Mo- może tego nie róbmy dziewczynom, ale brzęczyk myślę, że będzie spoko. Mi raz w życiu też zrobili takiego brzęczyka, aczkolwiek nie, może nie ręką, ale kiedyś kolega przyniósł taką maszynkę do masażu elektrycznego i, i myśmy się w to wpinali na lekcji w ogóle. I to był bardzo głupi pomysł na zabawę, zdecydowanie nie polecam się tak bawić, jak ktoś ma słabe serce, to ponoć może się nawet coś stać. A w ogóle gdzie jest jego dziewczyna? Czy, czy ja jej nie widzę, bo jestem jakaś... A, a no super, super jest, no fajnie. To ją zawołaj. O nie, <laughs> dzwoni jego, była niedoszła. No nie, Leokadii się podoba. Tadeusz. Nie, nie, nie spotkamy się ponownie, sorry, baby. Co tu się wyprawia? Wyno, wynocha, wynocha, idźcie sobie stąd. A ty, Natalia, nie obserwuj, co twój syn robi. Tylko sobie idź. Dziękuję. To ty naprawiaj, naprawiaj, naprawiaj. Szwalić tą randkę, niech będzie słaba. Ona jest po prostu słaba, ta dziewczyna. Władimira w ogóle ma na imię. To nie jest imię dla, dla, dla normalnego. No nie no, dobra, bo jeszcze się okaże, że ktoś ma naprawdę Władimira na imię i się obrazi na mnie. No ale to jest dziwne imię, no nie powiecie, że nie. W ogóle się dzieciakiem nie zajmuję, od kiedy już wszystko umie. Ty weź sobie resztki, będzie spoko. No, mam wrażenie, że się, się nic nie działo. Też macie takie wrażenie? Ale się w następnym odcinku będzie działo trochę więcej, bo będzie dziecko większe i nie wiem, chyba będziemy już mieć staruchów, co? Nie, dziewięć dni? dziewięć dni? Ui! Nie, tu sześć, tu siedem. Jak to, to ma dziewięć, a ona ma... Powinni być w takim samym wieku. Nie wiem, o co chodzi, muszę im to chyba wyrównać. No przydałoby się, no dziewięć dni jak byk. Ta twoja ma ile? siedem, on ma sześć? Przecież on, to są bliźniacy. Dobra, to, to, to ja mu dodam jeden dzień, a tobie odejmiemy trzy. O kurwa, Urbanowi odjęłam. O dobra, dodaj dni, Urban. Już mi się wszystko popierdzieliło. Chłopaki w ogóle mają w, są w tym samym wieku? To nie było między nimi dnia różnicy? Nie, muszę to sprawdzić, bo coś mi się już popierdzieliło wszystko. No, teraz jest sprawiedliwie. Tylko muszę sprawdzić z tymi zipkami, co tutaj zrobić. Bo mi się wydaje, że między nimi jest ten dzień różnicy. Mm, tu nie mam nigdzie na tych, o, o tym, że ktoś dołączył do rodziny, więc trochę będę mieć problem, ale to... Zobaczę sobie swoje filmy, tak, nabiję sobie wyświetlenie. <laughs> Czemu to jest zepsute? Ty się nie baw na placu zabaw. Mia- miałeś to naprawić! No chłopie! Teraz sobie weź żarcie i tyle i spadaj na drzewo. A nie, bo tutaj ktoś zrobił jedzenie. Ktoś był taki miły, że zrobił. Tak to zrobisz, że zjesz. Boże, jak to zrobisz? Jak to zjesz, to zrobisz tamto. Potem zajmiesz się tym. I w ogóle Władimirę to trzeba... W ogóle trzeba wszystkich wyprosić, wynocha. Leje się ta woda po prostu ciurkiem. Fajnie, fajnie jest. Mi się to podoba. Wsadź tego dzieciaka do końca i sobie wtedy możesz iść spać z czystym sumieniem. W ogóle muszę ich już kłaść spać, bo jest późno w kij. Urban, skorzystaj jeszcze sobie, nakarm tego zwierzaczka. No nie, Pożegnać miałeś ich wszystkich. O nie, Arturek nam uciekł. Trudno życie, jak ucieknie nam na amen, to trudno. Natalia, idź spać. Mateusz, idź spać. A, ty nie chcesz spać. To masz problem. No ta Tadeusz. Tadeusz. A, a idźcie wy, dobra, no to trudno. Idziesz spać, to idź spać. Ja muszę kończyć odcinek, a wy mi nie dajecie. No, to ja się będę już z wami żegnać w tym momencie. Dzisiaj się nie działo za dużo, wiem o tym. Czekamy na dorastanie naszych chłopaków. Muszę sprawdzić tamtą rzecz z tym wiekiem, czy coś się nie zepsułam. I co? No i będziemy się skupiać powoli na tej małej, żeby też jakąś ją tam na prostą wyciągnąć. I zobaczymy, czy Mateusz powinien... Czy Boże, Mateusz. Zobaczymy, czy Tadeusz powinien zostać przy... Co jej się śni? Halo! <laughs> Czy powinien zostać przy swojej aspiracji, czy jednak ją zmienić? Ja myślę, że chyba jednak będziemy ją zmieniać, bo tak mi trochę dziwnie z tym, że tak jest. W ogóle fajnie te lampki mrygają. No trudno. Ja się, ja, ja już nie mogę, po prostu ja już nie mogę się skupić na grze. Za dużo rzeczy mnie rozprasza. Dobra, no więc zapraszam Was jak zawsze na grupkę, na Instagrama, na Facebooka i pamiętajcie o ogłoszonkach, które ostatnio opublikowałam. Jeśli ktoś nie oglądał, to warto. Myślę, że to, to może Was zaciekawić. I do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.